Hello! Witam ponownie u operatora. Dziś z Oleśkowego domu z wysokości. Nadajemy. Nie było czasu w ogóle przez te dni vlogować, więc pomyślałem, że dzisiaj wylatujemy już z Wawy i takiego krótkiego vlogaska wam rzucę. Mam nadzieję, że się cieszycie.
Z tym bałaganem w tle.
To jest nic. My tu zaraz posprzątamy. Operator teraz robi śniadanie. Patrzcie, normalnie. Pieczarki już są. Pyk. Najazd na jajeczka. Dzisiaj jemy jajeczniczkę. Jajeczniczkę na pieczarkach jemy. Także dziewczyny są happy, malują się jedne, drugie surfują po internecie.
Ja jeszcze się nie mam.
Operator jest zarośnięty, ale już nie muszę się golić tą maszynką, którą kupiłem tutaj w Warszawie, bo powiem wam, w tej Warszawie to takie straszne maszynki sprzedają.
Ale szczęśliwy.
Dwuostrzowe.
Lepiej powiedz, że ją kupowałeś na ostatnią chwilę i to no dobra, to tak.
Zapomniałem. Zapomniałem sobie kupić maszynki i musiałem się drapać. Gillette, proszę was, nie róbcie więcej takich maszynek, bo to jest straszne. Uwielbiam wasze te machy. Machy 3, nie, jak mają więcej niż dwa ostrza, bo dwa ostrza na taki zarost to jest tragedy. G, G, G. No i całe szczęście, że musiałem się tylko raz.
On spali pieczarki zaraz.
Pieczarki są pod kontrolą. Musiałem w Oleśkowym domu nastawić na... Palą się pieczarki. Dobra, słuchajcie, zaraz jemy śniadanie. To że przerywam, bo mi się pieczarki palą. Siedzimy sobie już po śniadanku. Wszyscy zmarnowani, nie wiem, jakby była jakaś impreza. Co najmniej. Olga, co się dzieje?
No źle jest.
Źle jest.
Sytuacja jest nieciekawa.
My czekamy teraz na łobuzów.
Tak, transport ma przyjechać.
Mają być. Tak, ma przyjechać nasza prywatna, ekskluzywna taksówka.
Uber.
Uber nasz. I jedziemy na lotnisko. Niestety. Wszystko co dobre szybko się kończy.
Ale jak to kurde zleciało, przecież piątek niedawno był.
No. Dopiero przylecieliśmy, a to już pyk.
Poniedziałek.
Dokładnie.
Ale wiesz, dużo się działo.
Tak, było
Intensywnie było.
intensywny czas, bardzo intensywnie spędzony. Ręka już mnie boli. Jestem odzwyczajony od vlogowania. No.
O, samolot jakiś ląduje.
Samoloty nam lądują. Nie nasz.
Ale nie wasz niestety, bo to nie to lotnisko.
Nie nasz. Nie to lotnisko niestety. Nie, tym razem nie lecimy z Okęcia.
A szkoda.
No, a szkoda, bo
Przyjemnie, co?
rzut beretem, przyjemnie. Ale co?
Przejedziemy się na Modlinie. Trzeba pozwiedzać wszystkie lotniska warszawskie.
Oj, mamy ich tyle.
Aż dwa.
Nie no, jeszcze jest coś na Bemowie chyba, wiesz?
O, no. Aż trzy.
Ale to nie jest takie, ale to nie jest takie lotnisko.
Komercyjne.
No, to jest takie...
To jest dla private jets.
<laughs>
Dla ludzi z hajsem.
Jakby żony Hollywoodu przyleciały, to wiesz.
Tak, to jest dla <laughs> żon z Hollywoodu. No. I dziś wracamy do Dublina. Jutro do pracy. Także
To najgorzej z tą pracą, że proszę iść do pracy.
tak. W pracy dużo pracy. Ale co zrobić?
No, mam depresję.
Nic jest.
Dobrze, że jest ładna pogoda.
No właśnie, pogoda jest piękna. Mam nadzieję, że lot nam przebiegnie bez żadnych ekscesów.
Na pewno, przy takiej pogodzie to spoko.
Chodzi mi o pasażerów.
A, okej. <laughs> Może nikt nie wyciągnie kiełbasy.
<laughs>
Tonight, tonight, I just wanna dance. I'm waiting for the DJ to play my song, 'cause it's been too long. Wanna dance.
I stoimy w kolejce. Adzi.
Walizki mamy przy sobie, udało się urobić pana.
Powiedziałem, że mam tyle staffu bardzo wartościowego w mojej walizce podręcznej, że nie mogę jej oddać do luku.
A ja powiedziałam, że mam świeczki z babi, nie dam, żeby je rozbić. Nie dam ich, żeby się rozbiły.
Tak. Niestety nie nagrałem nic z pożegnania z łobuzami, bo było tak wzruszająco, że wszyscy płakali. Ale bardzo jeszcze raz dziękujemy za gościnę, za super imprezę,
Których poznaliśmy. Pozdrawiamy.
że mogliśmy poznać tak zajebistych ludzi. No i co? W sumie to tyle, no. Lecimy. Dublin.
Schudła. Co najmniej 3 rozmiary.
Chudziutka, chudzinka jesteś. Powiem wam coś w sekrecie, Adzi ma focha.
Mam.
Ma focha. Bo nie schowałem alkoholu na górę.
Tak. Teraz on tutaj leży. Za jakiś czas ta torba tak się zsuwa i za chwilę ta butelka poleci do przodu albo do tyłu. Ciekawe, kto jej będzie szukał.
Ale szkoda mi by było, jakby się rozbiła. Lecimy, lecimy.
Turn the music up, gotta feel it now. Turn the bass up loud tonight. Gotta feel it now. Turn the bass up loud tonight.
Słuchajcie, właśnie mijamy Manchester, także machamy Aliczu.
Tak będzie śmieszne.
Na dole, a my jej machamy.
Machamy Aliczu. Pozdrawiamy Manchester.
Teraz zasłaniamy, bo strasznie razi.
Tak, słońce jest mega. No i zaraz będziemy lądować w Dublinie. I tak, dolecieliśmy właśnie, tyle co przekroczyliśmy próg. Teraz rozpakowywanie, wszystko i wracamy. Wracamy do szarej rzeczywistości jutro rano do pracy. Skończyły się dobre dni. Adzi, co?
Słuchajcie, nie ma jak wrócić do domu. Obiad na stole. Ja jeszcze prawie z ludziom, przepraszam. Obiad na stole, kapusta kiszona na balkonie i z marchewką, i bez marchewki, po prostu to był u nas!
No właśnie nie wiem, kto u nas był w domu i normalnie zrobił nam obiad, wszystko przygotował, posprzątał.
<laughs> Kapustkę ukisił.
Tak.
Także dobrze mieć tatę. <laughs>
Także tak, myślę, że jeszcze później się na chwilę odezwiemy. Ale to jak się rozpakujemy i rozwalimy te wszystkie graty po pokojach, także jesteśmy. Przyszła pora na zakończenie tego vlogaska, kochani. Bardzo intensywny weekend, bardzo intensywnie spędzony, wspaniałymi ludźmi.
Ale tak, właśnie miałam to powiedzieć.
No, także z tego miejsca chcielibyśmy podziękować.
Widać zmęczenie w moich oczach.
No, chcielibyśmy podziękować Karolinie, Darkowi i całej ekipie, z którą mieliśmy okazję się bawić razem i spędzić super czas.
I całej ekipie.
Mam nadzieję, że kiedyś będzie okazja powtórzyć coś takiego.
Nie, następne zaproszenie to Wesele Oleski.
O właśnie. Olga, Olga, ogarniaj.
<laughs> Olga, pamiętaj, wpraszamy się. Chcielibyśmy się spotkać z tą ekipą, z którą spotkaliśmy się na ślubie Karoliny i Darka. Także Olga, do działania.
Ogarniaj się, ogarniaj się.
Ogarniaj się.
A z braku laku, jeżeli nic nie wyjdzie z tego, to zrobimy odnowienie ślubów.
Czy ich naszych?
Nie no, u Karoliny, u Darka, nie?
A tak, tak. <laughs>
Zrobimy taką małą imprezkę, nie? Że ten, no, albo rocznicę.
Słuchajcie, my coś ogarniemy. My lubimy się bawić.
Ogarniemy.
<laughs> My lubimy pozytywnych ludzi.
Słuchajcie, w takim pozytywnym towarzystwie to jest sama przyjemność. Jeszcze raz wielkie thanks very much.
And see.
I co? Pozdrawiam mojego skrzydłowego lwa! Trzymaj się, lew!
The music up, gotta feel it now. Turn the bass up loud tonight.